Witajcie kochani, ja tradycyjnie w samochodzie, bo <laughs> ostatnio nawet kabelek zgubiłam od mojego sprzętu do nagrywania. No dobra, ale o co, czemu ja znowu dzisiaj nagrywam? Nagrywam, bo, ponieważ, bo ponieważ miałam, miałam taką cichą nadzieję, niestety nie do sprawdzenia, że nie będę musiała non-stop gadać o przemocy. Że będę mogła mówić o fajnych rzeczach, o przyjemnych rzeczach i jest super. No niestety, moi kochani, myślę, że to jest też bardzo duży efekt uboczny i pozostałość po kowidzie. Agresja i przemoc rośnie. Zatrważająco rośnie ilość morderstw, ilość przemocy w rodzinie, ilość wypaczeń, ilość no, zupełnie nie, zgwałceń, tak? Ilość zgwałceń, więc no niestety, ale będę Wam o tym marudzić. Dzisiaj o tej najsłabszej formie w przemocy, ale jednak przemocy i sorry, ale będę to nazywać przemocą, bo no jakby nie udawajmy, że białe jest szare albo że coś tam. Po prostu tak jest i tyle. Przemoc to jest przemoc. Żeby było jasne, powtórzę jeszcze raz definicją przemocy, żeby, żeby przemoc nazwać przemocą, muszą być spełnione trzy, równocześnie trzy um, jakby takie znamiona, tak? Przestępstwa. Pierwsze to jest subiektywna przewaga drugiej osoby. Subiektywna, czyli e, wydawałoby się na przykład, że przełożony jest, e, jest wyżej, nie? W, ty- w dzisiejszych czasach mam wrażenie, że pracownicy są wyżej, a przełożeni są niżej, gdyż nie ma, jest tak niby silne bezrobocie. Ogólnie nie ma żadnego bezrobocia, ludziom się nie chce pracować niestety. Albo chcą, tylko że właśnie e, nie potrafią się komunikować, ale o tym za chwilę. Pierwsze, subiektywna nierównowaga w, w relacji, czyli właśnie mąż, żona, albo żona, mąż, bo znam też takie przypadki. E, jakby wiecie, o co chodzi, że jakoś tak subiektywnie odczuwam, że ktoś jest ode mnie silniejszy. Nie zawsze to musi być fizyczna siła. To jest pierwsze. Drugie, intencja. To nigdy nie jest przypadek. E, tutaj można by było dyskutować e, o tej intencji, że niektórzy ludzie nie wiedzą, że to robią. To jest przy biernej agresji Ale najczęściej to jest tak, że może i nie wiedzą, że, że to robią, że to się nazywa przemocą, ale wiedzą, że to nie jest okej, tak? Czyli to już jest drugie. I trzecie to jest subiektywna znowu, e, subiektywne cierpienie ofiary, czyli jeżeli ja czuję się po jakiejś tam e, rozmowie, czy po jakimś ataku czego, e, jakiejś przemocy, którejś z przemocy, czuję się rozedrgana, zła, y, nieszczęśliwa, rozwalona tak psychicznie, no to to jest subiektywne odczucie cierpienia. Tak? Czyli je, i, a, i tutaj najważniejsze jest taki, taka rzecz, że jeżeli ja jednej osobie zwracam uwagę, że słuchaj, to co robisz mnie boli, e, cierpię przez to, proszę cię, nie rób więcej tego, no to ja mogę jeszcze zwrócić tak, wiecie, no do trzech razy. Ale jeżeli to jest notoryczne, no to nie ma, że tu nie ma intencji. No nie ma, nie da się oszukać samego siebie już aż tak bardzo. Znaczy, no, jesteśmy specjalistami od tego, żeby się oszukiwać, ale rozumiecie, że wtedy to już jest przemoc. Więc nie mówcie mi, że ja mówię o rzeczach, które nie są przemocą, bo one są przemocą. Wystarczy pamiętać tą definicję. Dzisiaj o fochu. Foch. No ja o tym fochu to już wiele rzeczy mówiłam, że to jest bierna agresja, że to jest nieumiejętność wyrażenia złości, że to jest nieumiejętność, że to jest jakiś taki rodzaj niedojrzałości. Ja o tym mówiłam już parę razy. Ale niestety mam wrażenie, że tych fochów to jest w tej chwili zdecydowana większość i one są, o ile kiedyś były fochy głównie w relacjach, tak teraz te fochy są wszędzie. E, skąd temat? Temat pojawił się w głowie mojej taki, że ostatnio na jakiejś tam grupie, ja na tych grupach kilku jestem, ktoś wrzucił post, że mój partner e, znowu jest na fochu, znowu się do mnie nie odzywa e, i ja się z tym bardzo źle czuję. No i słuchajcie, oczywiście ja lubię wrzucić y, kij w mrowisko, napisałam, że jest to przemoc. O Boże, jaka się rozgorzała dyskusja, że to pewnie nie jest, że to przesada, że to nie jest przemoc, że pewnie on, on coś nie umie, nie umie czegoś wytłumaczyć i tralalala, tralalala. Generalnie y, tu ewidentnie to była przemoc, bo to było celowe zafochanie się, żeby coś osiągnąć, tak? Zobaczcie też, że foch, no jak się pojawia foch, tak? Foch pojawia się wtedy, kiedy ja nie umiem wyrazić swojej złości, kiedy ja nie umiem mówić o swojej potrzebie, przerzucam, co ciekawe, słuchajcie, bo to jest ciekawe, przerzucam pretensje i winę na drugą osobę, co natychmiast zwalnia mnie z odpowiedzialności za um, jakiś rodzaj pozytywnego załatwienia danej sprawy, tak?
E, przerzucam tą winę i uważam, że cały świat jest przeciwko mnie, że jak oni mogą mi to robić i mam prawo, tak, osoba zafochana jest przekonana o swojej, o swoim prawie do tego, nie? Najczęściej to jest tak, że jak, jakby w, w relacji jest trochę inaczej, a, a obiektywnie jest też trochę inaczej. W relacji, jeżeli osoba się focha, no to najczęściej wtedy, kiedy co? Kiedy jest niewygodny temat, kiedy na przykład, słuchajcie, tu, tu jedyną rzecz, jaką bym zrobiła wyjątek z tego focha, ale to trzeba mieć bardzo wysoką świadomość, być po terapii i w ogóle, to wyrzuciłabym focha, jak go to nazwać, tego focha, yy, ja to nazwę, tak wiecie, po swojemu, dźgnie, jak dźgniesz yy, skrzywdzone dziecko, czyli albo dziecko cienia, tak? Czyli jeżeli uderzysz w to dziecko wewnętrzne yy, i, no i, i, ono, i ono niestety będzie cierpiało, to ono będzie próbowało oddać to cierpienie, nie? E, więc, przepraszam, ale musiałam tutaj zrobić jakiś taki karkołomny wjazd. E, ono to cierpienie zamieni na złość. To jest jedyny przypadek tego focha, e, który mogłabym, mm, wiecie, tak usprawiedliwić, tak? Ale to naprawdę trzeba mieć mega świadomość. Z drugiej strony najczęściej ten foch pojawia się wtedy, kiedy któreś z bachorów, <laughs> z dzieci, sorry, któreś z dzieci nie umie sobie z czymś poradzić, czuje się bezbronne, tak? No i pewnie, że można byłoby to wytłumaczyć, e, no ale to nie znaczy, że ludzie mają prawo się fochać i być agresywni, tak? E, ja bym powiedziała tak, że ten foch dziecięcy, to on jest taki, wiecie, czasami ja bym powiedziała, że śmieszny. Taki b, b, nie, b, b, nie zrobię tego, nie? No to to jest taki foch, wiecie, <laughs> no nieprzyjemny, aczkolwiek bardziej taki wyrażający bezbronność i bezradność niż, niż taki właśnie manipulujący, taki wiecie, taki, taki mm, obleśny wręcz, taki karzący, jak z pozycji dorosłego, takiego wiecie, rodzica karzącego, takiego wiecie, okrutnego, terrorystycznego, nie? No to to bym to podzieliła, jeżeli byśmy mieli podzielić fochy, to ja bym je podzieliła w ten sposób. Czyli ten foch pierwszy z pozycji dziecięcej, takiego wiecie, e, rzucam się na prawo i lewo, dałabym radę jeszcze go jakoś usprawiedliwić, aczkolwiek wiecie, no średnio, tak? No bo, bo jak się tak rzuca czterdziestolatek, czy no nawet młody człowiek, ale załóżmy, no to to jest takie No wiecie. Ja bardziej skupiam się na tym fochu, tym drugim, tym manipulującym, takim obleśnym, krytycznym, nieprzyjemnym, tak? To jest foch, który ma za zadanie podporządkować ciebie i wymusić, wymusić posłuszeństwo, tak? Czyli ma być po mojemu, a dopóki nie jest po mojemu, to ja ciebie nie będę tolerować, ja ciebie nie będę akceptować, ja będę ciebie ranić. Chyba że dostanę to, co chcę, tak? No to nie, umówmy się, no to jest przemoc, no jakby nie patrzeć, tak? W dzisiejszych czasach tych fochów jest dużo. Ym, najfajniejszy foch, jaki widziałam, słuchajcie, w moim gabinecie. <laughs> Tu po-, pozdrawiam pana, który u mnie jest nadal. E, to e, para, <laughs> w której pani się tak na mnie zezłościła i tak się na mnie zesfochała, że rzuciła butelką. Dobrze, że nie we mnie, ale blisko, wiecie. E, myślę, że to był kuriozalny przypadek przemocy, agresywności i to tutaj niestety nie, nie, mimo tego, że to było bardzo śmieszne i bardzo z pozycji dziecka, to i tak tego nie wytłumaczę, ponieważ no jednak e, odbyło się to w gabinecie <laughs> terapeutycznym, <laughs> a nie w domu. Jakby to miało jakieś znaczenie. Dobra, wracamy do tego focha. No i rozgorzała się dyskusja. No tak, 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 że to trzeba usprawiedliwić, że pewnie coś tam, że pewnie coś tam, nie? I ta dyskusja się bardzo rozgorzała na temat tej manipulacji. A ja od razu mi się włączyło takie myślenie, ale nikt nie zapytał, po pierwsze, jak się czuje ta osoba manipulowana, co się z nią dzieje i czemu ona na to przez tyle lat pozwala. Bo ja rozumiem, że wiecie, no tak jak dzisiaj w pra- w, w, jestem pracodawcą, tak? E, nieustająco mam fochy. Nieustająco mam fochy, rzucanie pracą w fochu, na fochu, bo mi się tu nie podoba, wiecie, no nigdzie w pracy nie jest idealnie. Też pracowałam w różnych pracach e, i nie zawsze mi się podobało, ale nie rzucałam pracy. Kiedyś się, nie było takiego rzucania pracy, mam wrażenie, jak dzisiaj, bo się, za, bo się zafochałam, nie? Albo bo szef mi nie chce dać tego albo tego. Uważam z mojej praktyki, że to jest strasznie słabe. Bardzo to jest słabe, że ludzie w ogóle się ze sobą nie potrafią skomunikować. Komunikują się głównie fochem. Yy, mam wrażenie, że ten foch, właśnie głównie chyba foch. Yy, no foch, no foch to jest wycofanie z kontaktu, tak? Foch to jest pokazanie swojej władzy i siły, upokorzenie drugiej osoby, pokazanie jej, jesteś niefajna. Tam jest dużo, foch to jest jedno słowo, ale tak naprawdę tam jest dużo rzeczy dookoła, nie? Um, ja ci pokażę moją władzę. Wiecie, no ja na szczęście jako psycholog E, radzę sobie z tą przemocą, chociaż jak każdy człowiek, jakoś ona mnie dotyka. To nie jest tak, że wiecie, po kaczce i poleciało. Em, nauczyłam się z tym sobie radzić i nazywam rzeczy po imieniu. Stąd też ten filmik. Em, mówię ludziom, że stosują przemoc. Mm. Moim zdaniem to nic nie załatwia, no bo dobra, y, ktoś się zafocha na mnie, idzie do... i, i wychodzi. Wychodzi. Prawda jest taka, że dopóki nie ktoś tej osobie nie powie, że ona stosuje przemoc, a nie, że się obraziła, y, to ona nie wie, że robi źle. Albo wie. Ale zakładam, że nie wie, że robi źle i że to nic nie wnosi ani do jednej sytuacji, ani do drugiej. A co ciekawe, osoba, która się wyuczy, że dzięki temu w jej mniemaniu ma lepiej, no to po co miałaby się zmieniać, nie? Mm. Prawda jest taka, że osoba, która stosuje fochy, będzie stosować je wszędzie. W domu, w, w związku, w pracy, w, wśród przyjaciół. Jedni będą tolerować bardziej te fochy, a jedni nie. Jedni się odsuną i, i tyle. W ten sposób się będą chronić. E, raczej mało kto powie, w konfron- pójdzie w konfrontację i powie, słuchaj, ale to jest w ogóle żenada to, co ty robisz. Ja niestety jestem osobą, która najczęściej takie rzeczy robi i mówi, bo jeżeli ktoś się przy mnie focha, to ja nie za bardzo wiem, co mam z tym zrobić i nie chcę z tym nic robić. E, więc ja mówię, słuchaj, to jest przemoc, to jest agresywne. No, wtedy dopiero jest atak, ale przynajmniej <laughs> wiem, za co jest ten atak. Dobra, czy ja dojeżdżam do ośrodka, nie wiem, czy ja coś o fochu jeszcze. E, fajnie by było, gdyby osoby jednak brały odpowiedzialność za swojego focha i szły coś z tym zrobić, a nie, a nie, a nie jakby potęgowały jeszcze przemoc, bo za fochem idą dalej, dalsze części przemocy. Nie oszukujmy się, że ktoś jest przemocowy wybiórczo. Nie. Mnie tylko denerwuje jedna rzecz, że ludzie z fochem uważają się za bogów, uważają się, że, że to, to im wolno robić i uważają się, że świat jest ich zagrażający. I jako psycholog to rozumiem, ale jako człowiek nie muszę się na to godzić. Tak? Dlatego ten filmik y, o, o fochu, wyjątkowo jakoś tak podniesionym do rangi y, ważniejszego. No i cóż, no ja się tam staram nie fochać. Jakie jest antidotum na foch? Może o, bo to jakby ocenić to ocenić, opowiedzieć opowiedzieć, a co dalej?
Co z tym fochem? No, antidotum na foch jest najpierw w ogóle zobaczenie, co mi, co mi się dzieje, czemu ja się złoszczę, czemu mnie coś zabolało, tak? Jeżeli mnie coś zabolało, no to ja to próbuję nazwać. Tyle tylko, że na przykład taka sytuacja, słuchajcie. Boli mnie, że w zespole się coś źle dzieje. No to uciekam z zespołu. Fochem, rzucam fochem i uciekam. Standard w dzisiejszej praktyce, mam wrażenie. Jak jest niewygodnie, to spadam. To samo jest w terapii. Jak mi jest niewygodnie w terapii, rzucam fochem i uciekam. Bywa i tak, słuchajcie. To nie jest tak, że, że, że nie. Mm. O, wyłączyłam światełko. Jestem w garażu. Motam się, sorry. Yy... Dobra, bo, bo trochę się zdekoncentrowałam. Skupiam się na tym, co mnie boli, tak? Czego nie umiem. W relacji, załóżmy, czuję się osamotniony, niezrozumiany albo gdzieś na szarym końcu, to nie porozmawiam o tym, tylko um, roz, rzucam roszczenia. Wiecie, przy fochu najczęściej są też roszczenia. Ja chciałabym, żeby ktoś to załatwił za mnie. A czemu nie wyjść z inicjatywą i nie porozmawiać samemu? Czemu nie, jeżeli na przykład coś mi doskwiera, nie przyjść od razu i nie powiedzieć, tylko czekam, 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 aż się, wiecie, garnek ugotuje, szybkowar tam się nakręci i pff, walnie, nie? Aż będzie foch. No więc rozmowa. Tak naprawdę na focha najlepsza jest rozmowa, czyli na przykład, jeżeli ktoś dźgnie moje dziecko wewnętrzne i ja mam ochotę się zafochać, to po prostu idę na dwór, biorę parę oddechów, wracam i mówię, słuchaj, to mnie bolało, to było okrutne, co zrobiłaś, czy zrobiłeś, nie chcę tego, tak? Nie rób tego więcej. Albo, albo może być tak, słuchaj, nie rozumiem, co się ze mną dzieje, jestem wściekła, chce mi się ciebie zabić, chce mi się zwariować, nie wiem, co się ze mną dzieje. Słuchajcie, no taki komunikat, jak ktoś daje drugiej osobie, no to raczej nie spotka się z karą. Pamiętacie filmik o karach, nie? No więc foch nie musi być. Nie ma, on nic nie załatwia. Foch niczego nie załatwia. Foch odsuwa ludzi od siebie. Załóżmy w zespole, pamiętam taką, taką sytuację, że kiedyś pracowałam z, z osobą, która ciągle była na fochu, nie? I wpadała mi do pokoju, me, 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 wrzeszczała, wrzeszczała. Czasami też wrzeszczę, ale raczej rzadko.
I słuchajcie, właśnie tu brakowało mi na początku odwagi, żeby jej o tym powiedzieć, ale potem siadłyśmy i ja mówię, słuchaj, wiesz co, jak ty tak wpadasz do tego pokoju, to ja nie za bardzo wiem, co mam zrobić, a serce mi wali, boję się, jestem przestraszona i no i czy mogłabyś tego nie robić, albo jakoś, nie wiem, odreagować na dworzu, czy coś. Słuchajcie, super było, super to było, bo, bo już więcej się to nie powtórzyło, a nasza relacja nabrała takiego bliskiego, czegoś bliskiego, takiego zrozumienia, akceptacji dla swojej ułomności, bo przecież foch czasami jest po prostu ułomnością, e, ułomnością w sensie, że nie umiem się skomunikować, nie umiem odczuć, czasami poczuć, co czuję, zrozumieć i wytłumaczyć. Tak? Także słuchajcie, foch nie zwalnia z odpowiedzialności, że to jest twoja sprawa. Osoba fochująca się jest odpowiedzialna za te swoje fochy. Ona uprzykrza ludziom życie dookoła, nie ludzie im. Więc bądźcie tego świadomi i to wy fochujący się mm, jesteście odpowiedzialni za to, za tą sytuację, która was, która spowodowała tego focha. Nie ci, którzy zrobili coś normalnie lub nieświadomie. To wy, fochujący się, macie wrócić do tej osoby i powiedzieć: słuchaj, ale to, co powiedziałaś, uderzyło mnie jakoś mocno, zraniło mnie, nie rób mi tego więcej. A nie, idę focha zrobię i tak naprawdę nikt nie wie, o co chodzi. Najczęściej ofiary focha nie wiedzą, co jest grane. W ogóle nie wiadomo, o co chodzi. Dobra, z fochem razem powinnam powiedzieć o wymuszaniach, szantażach emocjonalnych i roszczeniowości, bo one idą w bardzo w parze. Osoba, która nie umie się komunikować i stosuje fochy, jest też roszczeniowa, jest też wymuszająca, bo ona nie powie, słuchaj, wiesz co, chciałabym, czy mogłabyś, bo mi bardzo na tym zależy, tylko powie, albo będzie tak, albo będzie inaczej. Nie? Standard w dzisiejszej komunikacji, niestety, bardzo mnie to boli, ale nie, ja reaguję na to strasznie agresywnie. Nie znoszę takiego, takiego wymuszania. No i co? No i będę wam, kochani, o tym ględzić, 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 równocześnie z tym, że słuchajcie, że, że dowiedzenie się od kogoś, że stosujecie przemoc, to nie jest tragedia, to nie jest koniec świata, a początek fajnej zmiany. Zawsze y, zmiana y, y, poprzedzana, poprzedzona jest czasami kryzysem, zawsze czasami, najczęściej kryzysem. Więc e, róbmy sobie kryzysy po to, żeby iść do przodu, żeby, żeby się rozwijać i żeby być lepszymi ludźmi, żeby się lepiej komunikować. Um, My za chwilę na Algierskiej będziemy prawdopodobnie jakoś bardziej, mocniej pracować z przemocą, z, z falą agresji, która nachodzi okrutnie, słuchajcie. Mamy już jakieś wstępne plany w naszej firmie, w firmie naszej rodzinnej. Ja mam w ogóle, wczoraj miałam taką, słuchajcie, refleksję, że te wszystkie firmy, w których gdzieś tam jestem, które mam e, lub współuczestniczę, m, mają jedną najważniejszą rzecz, która jest dla mnie bezcenna. Są rodzinne. To była moja misja sprzed, nie wiem, prawie dwudziestu lat. Mieć rodzinną firmę, mieć taką firmę, która będzie, e, będzie dla ludzi i z ludźmi. I to mi się dzisiaj spina. Spina mi się w duchowości, czyli praca psychologa, w ciele, czyli praca Patryka i w jedzeniu. Jedzenie jest dawaniem miłości. Pamiętacie, że rodzice, dziadkowie dają ci jedzenie, bo ci wyrażają w ten sposób miłość. I to jest coś, co mnie wzrusza, porusza, że mam syna, wspólnika, wszyscy jesteśmy um, dający miłość. Fajnie, tak wiecie, fajnie. No mój wspólnik jest w ogóle mistrzem komunikacji, jego kochają, przychodzą do kebaba dla niego, Patryka kochają. No ja nieskromnie powiem, że mnie też, <laughs> więc jest fajnie. No dobra, lecę, bo zaraz się spóźnię na, na sesję i życzę Wam, żeby w Waszym życiu nie było focha, żebyście się nie fochali, żebyście się nauczyli komunikować bez przemocy, cudownie, z miękkiego podbrzusza. Jest to możliwe, nic się nie dzieje. A jak coś, to zapraszam do Bez Masek. Pozdrawiam Was, buziaki. Szanujcie się, kochani. Szanujcie siebie i innych. Pozdrawiam.